Dzień w dzień, tydzień w tydzień, tak to idzie. Pierwszy bieg, a sekwencja, nowe miejsca, znów pomału toczy się. Rzucam dwójkę, z dumy puchnę, piórka jak paw, boli tylko w środku student, a nie ja se szłasą. Dystans, lubię się napizgać, bo lubię te stany. Lakier igła mi tak wyblak, nie dospawasz nic do ramy. Trójka, gołe pudło miedza jest moja i chuj, kable spięte są na krótko, w serce w dupę każdy klucz. Kurwo. Blau.
Mam na oku kilka, z każdym mógłbym walczyć, ale z jednym w życiu już nie wygram. To jest ta adrenalinka, kiedy trak z poręczą się dotyka po dokręceniu kickflipa. Papier bez litości z butów sznurówki wyrywa. Trening tak okrutny, że z podziwu czerwone zrobiły się łożyska. Duma z pokonanych barier cieszy dużo bardziej, kiedy bliskie spotkanie z asfaltem nie jest dla ciebie dystansem. Kilka godzin, parę dni, a sumując lata całe, mimo że sam sobie obiecałem, wiek wobec zajawki nie będzie szlabanem. Rok po roku uświadamiam sobie, że sam siebie oszukałem i zjebałem.
Pełen full maneta, prawa ręka go napędza, lewa strzela sprzęgłem. Noga biegi, zmienia siedemdziesiąt koni, ciągnie marka K T M. Rajd lasem, prosto koło w górę, pion na jednym, kocham to, więc kurwa mogę tak bez przerwy. Ekstremalny relaks, wydech, decybele przekracza o wiele. Non stop, kopię, ryję glebę, niby tak niewiele. Rauszem łycha, ruszam w teren, mam to w genach, pewien siebie. Choć czasami jebnę też na ziemię. Odpalę i dalej walczę z tą maszyną, mam zacięcie, odwagę, a także strach, co najważniejsze. Komentarze zawodowców, daj sobie spokój, motor ten to potwór. Łamać kości w to nie wątpię, z drugiej strony nic nie zrobię, trzęsie mnie i nosi, kiedy widzę pięć dwa pięć S X, wyczynowy pocisk, najlepsze noty.
Ekstremalnie, wyczynowo, niebanalnie, nietypowo. Ostra jazda mnie nakręca, oto moto. Hardkorowa branża kaskaderska. Popis dajesz wszystko z głową, choć nie zawsze pod kontrolą. Spontan akcje plus ryzyko, daje kopa, kontuzje wliczone w koszta. Ale kto o nich myśli, kiedy emocje nie chcą opaść? Ewolucje, triki na motorach, kładach, samochodach, rajdy i wyścigi. Wszystko, co posiada koła, rower, rolki, deskorolka, hulajnoga, palisz wrotki, hulasz na obrotach. Sport dodaje zdrowia, nie zamulaj, bo potrzebna jest tutaj forma. Motywuje zakwas w mięśniach, nie reklama Red Bulla czy Tigera. Layback do pełna, pełna pizda i poszedł w las albo w skatepark. Nie wiesz, co to strach, bo masz jaja większe niż wielkanocne święta.
Że z podziwu czerwone zrobiły się łożyska. Duma z pokonanych barier cieszy dużo bardziej, kiedy bliskie spotkanie z asfaltem nie jest dla ciebie dystansem. Kilka godzin, parę dni, a sumując lata całe, mimo że sam sobie obiecałem, wiek wobec zajawki nie będzie szlabanem. Co? Rok po roku uświadamiam sobie, że sam siebie oszukałem i zjebałem.
Pełen full maneta, prawa ręka go napędza, lewa strzela sprzęgłem. Noga biegi, zmienia siedemdziesiąt koni, ciągnie marka K T M. Rajd lasem, prosto koło w górę, pion na jednym, kocham to, więc kurwa mogę tak bez przerwy. Ekstremalny relaks, wydech, decybele przekracza o wiele. Non stop, kopię ryje glebę, niby tak niewiele. Rauszem łycha, ruszam w teren, mam to w genach, pewien siebie. Choć czasami jebnę też na ziemię. Odpalę i dalej walczę z tą maszyną, mam zacięcie, odwagę, a także strach, co najważniejsze. Komentarze zawodowców, daj sobie spokój, motor ten to potwór. Łamać kości w to nie wątpię, z drugiej strony nic nie zrobię, trzęsie mnie i nosi, kiedy widzę pięć dwa pięć S X, wyczynowy pocisk, najlepsze noty.
Ekstremalnie, wyczynowo, niebanalnie, nietypowo. Ostra jazda mnie nakręca, oto moto. Hardkorowa branża kaskaderska. Popis dajesz wszystko z głową, choć nie zawsze pod kontrolą. Spontan akcje plus ryzyko, daje kopa, kontuzje wliczone w koszta. Ale kto o nich myśli, kiedy emocje nie chcą opaść? Ewolucje, triki na motorach, kładach, samochodach, rajdy i wyścigi. Wszystko, co posiada koła, rower, rolki, deskorolka, hulajnoga, palisz wrotki, hulasz na obrotach. Sport dodaje zdrowia, nie zamulaj, bo potrzebna jest tutaj forma. Motywuje zakwas w mięśniach, nie reklama Red Bulla czy Tigera. Layback do pełna, pełna pizda i poszedł w las albo w skatepark. Nie wiesz, co to strach, bo masz jaja większe niż wielkanocne święta.
Ciągnie marka K T M. Rajd lasem, prosto koło w górę, pion na jednym, kocham to, więc kurwa mogę tak bez przerwy. Ekstremalny relaks, wydech, decybele przekracza o wiele. Non stop, kopię ryje glebę, niby tak niewiele. Rauszem łycha, ruszam w teren, mam to w genach, pewien siebie. Choć czasami jebnę też na ziemię. Odpalę i dalej walczę z tą maszyną, mam zacięcie, odwagę, a także strach, co najważniejsze. Komentarze zawodowców, daj sobie spokój, motor ten to potwór. Łamać kości w to nie wątpię, z drugiej strony nic nie zrobię, trzęsie mnie i nosi, kiedy widzę pięć dwa pięć S X, wyczynowy pocisk, najlepsze noty.
Ekstremalnie, wyczynowo, niebanalnie, nietypowo. Ostra jazda mnie nakręca, oto moto. Hardkorowa branża kaskaderska. Popis dajesz wszystko z głową, choć nie zawsze pod kontrolą. Spontan akcje plus ryzyko, daje kopa, kontuzje wliczone w koszta. Ale kto o nich myśli, kiedy emocje nie chcą opaść? Ewolucje, triki na motorach, kładach, samochodach, rajdy i wyścigi. Wszystko, co posiada koła, rower, rolki, deskorolka, hulajnoga, palisz wrotki, hulasz na obrotach. Sport dodaje zdrowia, nie zamulaj, bo potrzebna jest tutaj forma.
Motywuje zakwas w mięśniach, nie reklama Red Bulla czy Tigera. Layback do pełna, pełna pizda i poszedł w las albo w skatepark. Nie wiesz, co to strach, bo masz jaja większe niż wielkanocne święta.
Łamać kości, w to nie wątpię, z drugiej strony nic nie zrobię, trzęsie mnie i nosi, kiedy widzę pięć dwa pięć S X, wyczynowy pocisk, najlepsze noty.